Mój misiaczku, mój łaciatku, jesteś piękny, mój puchatku. Lubię bawić się z ochotą, każdą porą tylko z tobą. A gdy jest mi bardzo smutno, ty uśmiechasz się cichutko. Mój misiaczku, mój łaciatku, jesteś piękny, mój puchatku. Lubię bawić się z ochotą, każdą porą tylko z tobą. A gdy jest mi bardzo smutno, ty uśmiechasz się cichutko. Mój misiaczku, mój łaciatku, jesteś piękny, mój puchatku.